Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Stronghold Crusader. Jest to modyfikacja Europa, jesteśmy na szlaku europejskim. Piąta misja, tym razem naszym przeciwnikiem jest Opat. Więc zaczynamy. Jak widzicie, mapa jest taka, że on ma już ten zamek wybudowany. My trochę tutaj widzę wojska mamy i tutaj jakieś dwie wieże są i je będzie trzeba ubić na samym początku, żeby nie mieć z nimi, oj, żeby nie mieć z nimi problemu. Więc pierwsze co potrzebujemy, o, to jest mój spichlerz?
Jakiś czekamy na rozkaz. Jesteśmy atakowani. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Tak, to jest mój. To potrzebujemy inżynierów, którzy by tutaj nam coś wybudowali w postaci chociażby jakichś machin, żeby zniszczyć.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, tutaj cokolwiek na razie, żeby jedzenie było.
Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Hmm, pewnie na spichlerz mi się rzucą.
Wiadomość od opata.
Tak myślałem.
Następna dziura w twojej zbroi.
Wow, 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 wow.
Twoja popularność spada. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Ubijcie ich. Dobra, trzeba to rozwalić.
Przygotować katapultę.
Sięgniecie? Super. Trzeba to zlikwidować, żeby nam nie przeszkadzało. No i taką tutaj.
Wiadomość od opata. Zostaw w spokoju te mury, chłopcze, albo zapłacisz za to.
Nie można tutaj tego zbudować. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Co sobie opat życzy? Złoto? O, ale fajnie, że pękło.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Super. Pęknięcie jest najlepsze, bo zabija wtedy obs- nie obstawę, tylko no, garnizon, który jest na tej wieży wtedy.
Katapulta uruchomiona. Przygotować katapultę. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
No to ciężko to idzie coś.
Katapulta uruchomiona.
Panowie, jak tak będzie szło, to wy tego nie rozwalicie tej wieży.
Przygotować katapultę.
Kurde.
Potrzeba kamienia.
No i tak właśnie się stało.
Przygotować katapultę.
Dobra, jednego przeładujemy, niech strzela. Tylko ty gościu, ty w tą wieżę strzelaj, a nie w tę ścianę.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Jeszcze raz. Poprawiamy. Ten ham mi tam strzela. W dobrej pozycji. No nie wierzę, dwadzieścia pocisków pójdzie i
Potrzeba kamienia.
nie stypnie jej.
Czekamy na rozkaz.
No, dobra, pękła.
Potrzeba kamienia.
Katapulta uruchomiona.
Super.
To stanowisko jest nieosiągalne.
Wy się schowajcie gdzieś tam z tyłu w ogóle. No to widzę, że zaraz dostaniecie z katapulty od niego. Jak u niego to wygląda?
Wiadomość od opata.
Uuu, będzie to szybkie chyba.
Następna dziura W twojej zbroi.
Co on mi rozwalił?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jabłka.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Czekamy na rozkazy.
Dobra.
Łucznicy...
Dokąd tym razem?
Rozwalić mu to wszystko tutaj.
Mój łuk, panie. Jakieś polecenia?
Wyjdziecie tu. Skąd można dobrze strzelać?
Ruszamy natychmiast.
Chyba stąd. Ale to niszczcie budynki.
Powiedz tylko, Prosta sprawa.
Na co czekacie?
Możesz dokąd nie ma sprawy. Zawsze gotowi. To pestka. Dokąd tym razem?
O, poniszczyć mu to wszystko.
Powiedz tylko, co ma... Nie ma sprawy.
Już mam w ogóle tych jakichś łuczników?
Możesz dokąd Prosta sprawa.
No, jakiś tam ma.
Czekamy na rozkazy.
Zawsze. Dokąd tym razem? Nie ma sprawy. Powiedz tylko, co mam... Prosta sprawa.
Chodźcie to zniszczcie, jak dacie radę.
Możesz na nas. Dokąd idziemy?
Jak nie, to trudno.
Zawsze. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mam... Prosta sprawa. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
No, dokładnie. Po...
Zawsze gotowi.
Oj. I pękł mi spichlerz, nie zauważyłem. A jeszcze źle go wybudowałem. Nie, dobrze go wybudowałem, tylko... No. Najpierw te jabłka zawsze chcą więcej miejsca.
Potrzeba kamienia.
Dopiero później tak jakby się zmniejsza. Kamienia? A na co? A!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Obsługa.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzebuję kamienia. No tak, no tak. No niestety na razie go nie mamy.
Dokąd?
No, chłopaków na szczęście nie, nie, nie walcz z nimi.
Powiedz tylko, co... No to możesz na nas liczyć.
Wy też nie. Idźcie tam to rozwalić czy coś.
Dokąd idziemy?
No zostaw!
Pestka. Zawsze gotowi.
Zabaran.
Dokąd tym razem?
Dobra, a jak tam reszta?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Poburzyli i zginęli.
Prosta sprawa.
Okej. No przynajmniej coś zdziałali. No tam łucznicy są.
To
Przynajmniej jeden jakiś. Gdzieś tam siedzi.
Bułka z masłem.
A, zabili go.
O, nie ma sprawy.
Dobra, to trzeba ich tam...
Czekamy na rozkazy.
O! Trafili go.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, dobra, spokojnie jak na wojnie, panie. Broń już jest produkowana.
Łucznicy w gotowości.
No i dobra, i trzeba wysyłać zaraz wojo na te miejsca i przyblokować go.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Wyruszamy.
O, chłopakom trzeba by jakąś broń zrobić.
Potrzeba kamienia.
Do dzikania.
Nasze zapasy żywności kurczą Nasz się, skarb pustoszeje.
Dobra, bo potrzebujemy jednak też trochę kasiory.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Wejdźcie do króla.
Czekamy na rozkaz. Tak?
I tutaj idziemy.
Już tam zmierzamy.
No, tam są jacyś łucznicy, trzeba uważać.
Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Przejdźcie i stańcie tam.
Wyruszamy.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Więcej broni. Więcej wszystkiego.
No dobra, żeby nie, tak nie szalał już, bo zaraz nie będę miał...
Potrzeba drewna.
O właśnie, drewna nie ma. Hmm, zobaczmy.
Mój łuk będzie ci służył.
Weźcie to poniszczcie.
Mój panie. Jakieś polecenia?
To nie będzie mi tu nikt przyłaził i przeszkadzał.
Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości.
Tam u króla coś siedzi cały czas.
Wiadomość od opata.
Następna dziura w twojej zbroi.
Co ty mi rozwaliłeś? O Boże, cały czas tym tym strzela zasraną katapultą.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam broni, ser.
No dobra, trzeba to zniszczyć, bo już mi naprawdę upierdliwe się robi.
Jakieś polecenia?
Bo niszczy mi już ważny obiekt.
Czekamy na rozkazy.
Ej, czemu wy ich nie, nie widzicie ich?
Tak? Panie, nie możemy tam dojść. Łucznicy w gotowości.
Tutaj.
Strzały gotowe. Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam, potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam nowych rekrutów.
Możesz na nas pestka.
No idź tam zniszcz.
Mój łuk będzie ci służył. Już tam zmierzamy.
Dobra.
Ruszamy natychmiast.
Łazić tam na górę.
Panie!
Dokąd idziemy?
Idźcie tam tędy też.
To nie będzie takie proste.
Też można w sumie was wysyłać nawet do
Możesz na nas
Czekamy na rozkazy.
ataku.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakieś polecenia?
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
No jest ich tam trochę jednak.
Tak? Łucznicy w gotowości.
Nawet trochę za dużo.
Jakieś polecenia?
Panie!
Czekamy na rozkazy.
Panie, nie możemy tam dojść.
Dojść.
Stąd dacie radę?
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
On mnie widzi?
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
A, widzi mnie i to mocno, kurde.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci karbować strzały.
Dobra, tak ostrzelamy.
Odszukać cel.
Zawsze gotowi.
Ajajaj, panowie. Szkoda nie za...
Dokąd tym razem?
Jakieś polecenia?
Króla trzeba by było wypatrzeć, gdzie on tam jest. O lorda.
Celować spokojnie.
To będą strzelać cały czas.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ile on ma kasy? O kurde.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni.
No trochę ma.
Czekamy na rozkazy.
Broni, ser.
Tak? Łucznicy w gotowości. Potrzeba nam broni.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Możesz na nas liczyć.
Ejku, jedzenia nie mam. Poburzył mi znowu ham.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Mój łuk będzie.
Idźcie jabłka zbierać.
Jakieś polecenia?
Powiedz tylko, co mamy zrobić. O! Dokąd możesz na nas liczyć?
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O, dobrze, że na moich nie wleźli.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Już miałbym ich tam ubitych.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Stąd. Nie widzą mnie. Dobra, nie widzą mnie.
Strzały gotowe.
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Dobra, damy plus osiem. To żeby ludzie przyszli.
Zawsze gotowi.
Tak?
Pomóżcie im tu.
Łucznicy w gotowości.
No, gdzie on ten lord tu się chowa? No tu jest, dobra.
Karbować strzały.
Ile mu tej kasy jeszcze zostało? Kurde. On tych dziadów ma za darmo.
Mój łuk będzie ci służył.
Za tą katedrę mu zniszczyć.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Potrzeba kamienia.
No, zbrojownia jest zapełniona.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakby katedrę zniszczyć, no to by był mocno w plecy z kasą on.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, gdzie są te katapulty?
Potrzeba kamienia.
Spróbujemy może coś.
To całkiem spory dystans.
Jakby tam wsadziła w katedrę, no to odbudowa katedry to dosyć duży koszt. A z katapulty raczej łatwo ją będzie trafić. Cały czas je budują prawie, że. Ile on ich to musiał mieć?
Twoja popularność rośnie.
Potrzeba kamienia.
Dobra, przeładujmy. Ej, czemu nie mogę przeładować?
Potrzeba kamienia.
No.
To stanowisko jest nieosiągalne.
A. Mów kiedy. O, gościu, dawaj, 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 dawaj.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Co, ty tego budynku nie możesz trafić? A, chyba nie ma co liczyć, że oni go rozwalą.
Mój panie! Panie, nie możemy tam dojść. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam nowych... Czekamy na rozkazy. Odszukać cel. Tak? Celować spokojnie.
O kurde, gdzieś mi to...
Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe.
Zabijcie go. No i dobra, i można próbować szturm.
Dokąd tym razem? Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Liczę na to, że
Wiadomość od opata.
Nie mogę się zachwiać.
ten odcinek to będzie szybki.
Muszę być silny.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Idźcie im tam też pomóżcie.
Możesz na nas liczyć.
Jakieś wilcze doły czy coś będzie?
Potrzeba nam broni, ser.
Prosta sprawa.
Nie, nie ma nic takiego, okej.
Możesz na nas liczyć. Dokąd nie ma sprawy.
Zawsze.
Super! Dokąd tym razem?
Prosta sprawa.
O, gdzieś coś tam wyłazi tamtędy.
Powiedz tylko, możesz na nas. Dokąd idziemy? Nie ma sprawy. To powiedz tylko, co mamy zrobić.
Prosta sprawa.
Potrzeba kamienia.
Aj.
Katapulta uruchomiona.
Wiadomość od opata.
Zostaw w spokoju te mury, chłopcze, albo zapłacisz za to.
No i dobra. Do niego. Ale kasy dalej ma sześć i pół tysiąca. Ej, ale wy tutaj powinniście pomóc ich
Mój panie.
Potrzeba.
zabić.
Wiadomość od opata.
Co z barany, no.
Zapamiętam sobie tę porażkę.
I odpłacę ci za nią.
No, no, no.
Zwycięstwo!
No nic, to tyle w tym odcinku. Szybkie zwycięstwo i szybki odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie, a w następnym widzimy się znowu na szlaku. Siemaneczko!